Witam serdecznie, chciałbym Państwa zaprosić na wizytę w Muzeum Fabryki. Jest to wystawa zlokalizowana w budynku dawnej wykończalni w manufakturze. Nie jest wielka, ale bardzo stacjonarna. Także, żeby nie przeciągać, zapraszam do środka, pokażę Państwu, co skrywają te mury. Może zdziwi Państwa to, że mamy kolejny filmik pokazujący wnętrze naszego muzeum. Natomiast zauważyliśmy, że po poprzedniej naszej produkcji pojawiła się masa komentarzy z prośbą, by troszkę więcej powiedzieć, ale przede wszystkim pokazać, co znajduje się na terenie Muzeum Fabryki. Stąd dodałem, jestem i troszkę o tym opowiem. Najpierw kilka podstawowych informacji. Po pierwsze, muzeum to ekspozycja, mieści się na drugim piętrze budynku starej wykończalni, w sumie trzysta metrów kwadratowych. Sama ekspozycja składa się z dwóch sal. Głównej, w której w tej chwili się znajdujemy, oraz nieco mniejszej kinowej. Ale to wcale nie oznacza, że muzeum kończy się tylko na tym piętrze, na tych dwóch salach. Oprócz zasadniczej części muzeum, gdzie jest ekspozycja, mamy salę, gdzie odbywają się wystawy czasowe oraz warsztaty z dzieciakami, czy ewentualnie sala na inną działalność kulturalną oraz taras widokowy. Oczywiście w każdym z tych miejsc chciałem Państwa zabrać i pokazać, jak to wszystko wygląda. Bez wątpienia sercem ekspozycji Muzeum Fabryki są krosna, które stoją na samym środku głównej sali ekspozycyjnej. Są to Angliki dziewiętnastowieczne, mało tego na chodzie. Co pół godziny na życzenie, a bez życzenia również, przewodnicy z chęcią uruchamiają maszyny zwiedzającym po to, żeby mogli zobaczyć, jak one działają i też usłyszeć. To ma bardzo duże znaczenie, ponieważ są pioruńsko głośne i wtedy dopiero człowiek zaczyna rozumieć, jak ciężka praca była przy takich maszynach. Co ciekawe, produkujemy tkaninę, jak to oczywiście na fabryki poznańskiego przystało, bawełnianą. Bawełnę sprowadzamy tutaj od łódzkich dostawców, hurtowników, bo oczywiście bawełna sama w Polsce nie rośnie, a gotową tkaninę można kupić w charakterze pamiątki u nas w sklepiku, tutaj przy kasie biletowej. Utrzymanie w ruchu dziewiętnastowiecznych krosien, po to, żebyśmy mogli Państwu je prezentować, jest bardzo trudne. Na co dzień pilnuje ich stanu technicznego dwóch majstrów pamiętających czasy włókienniczej Łodzi. Ale to za mało. Bardzo często musimy się zwracać z prośbą do różnych instytucji, by te pomogły nam a to uzupełnić braki w osnowie, a to elementy maszyn. I tutaj bardzo ciekawy przykład jest taki, że mieliśmy duży problem Z załatwieniem osnów, które by pasowały do naszych krosien. Pamiętajmy, że to są sprzed stu czterdziestu lat maszyny. I tutaj, co ciekawe, z pomocą przyszedł Instytut Włókiennictwa, który mieści się w Łodzi, gdzie dzięki swojej uprzejmości usnuł nam takie osnowy, dzięki czemu możemy produkować tkaninę na Państwa oczach. Muzeum posiada również salę kinową. To nie jest tak, że historia tych fabryk skończyła się w dziewiętnastym wieku albo na początku wieku dwudziestego. Fabryki mają przeszło sto pięćdziesiąt lat swojej historii. Pamiętajmy o tym, że cała druga połowa dwudziestego wieku to historia włókienniczej Łodzi i zupełnie innych problemów, zupełnie innych grup społecznych. Chcielibyśmy, żeby łodzianie nie tylko nie zapominali o tym, dlatego też przygotowaliśmy specjalną ofertę filmów, które przypominają właśnie ten fragment historii, czyli te zakłady nie za czasów Poznańskiego, nie wtedy, kiedy to były zakłady Izraela Kalmanowicza Poznańskiego, tylko w czasach, kiedy te zakłady to były zakłady przemysłu bawełnianego imienia Juliana Marchlewskiego Poltex. A teraz nie pozostaje mi nic innego, tylko zaprosić Państwa na film. W tej chwili znajdujemy się na górnej kondygnacji naszego muzeum. Konkretnie jesteśmy na tak zwanej górnej sali. Co tu konkretnie się dzieje? Tego nie jestem w stanie Państwu odpowiedzieć, ponieważ szybciej byłoby wymienić, co tu się nie dzieje. Otóż organizujemy tu konferencje, szkolenia, warsztaty, zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Jest to też miejsce kultury. Bardzo często odbywają się tutaj odczyty, wykłady albo, tak jak w tej chwili, wystawy czasowe. Może mogą Państwo się rozejrzeć i zobaczyć, że otaczają mnie przepiękne plakaty pana Michała Batorego, wielkoformatowe. Niestety wystawa niedługo się skończy, ale nic straconego. Zachęcam do tego, żeby odwiedzać nas regularnie, ponieważ dbamy o to, żeby ta sala nigdy nie stała pusta. Garść szczegółów technicznych. Jest piękna, industrialna, sto metrów kwadratowych, przestrzeni, którą możemy dowolnie zagospodarować. Możemy ustawić tutaj krzesła, stoły, możemy urządzić małą salę kinową, ponieważ dysponujemy rzutnikiem, ekranem i zestawem głośników, które wszystko to będą napędzać pod względem muzycznym. W tej chwili mamy sztuczne światło, jak widać dosyć silne, po to, żeby te plakaty dobrze było widać. Natomiast proszę zwrócić uwagę, że za nami plecami znajdują się gigantyczne fabryczne okna, które jak najbardziej możemy odsłonić i podziwiać widok manufaktury, albo ewentualnie korzystać ze światła słonecznego. Witamy w najbardziej malowniczej części wystawy Muzeum Fabryki, czyli na tarasie widokowym. Co prawda dzisiaj mamy dosyć wietrzną pogodę i słonko też postanowiło się ukryć za chmurami, ale mimo tych przeciwności chciałbym Państwu pokazać, jak wspaniały widok się roztacza z tego miejsca.
Mało tego, mamy tutaj dosyć dużą platformę, którą również udostępniamy zarówno zwiedzającym, jak i wynajmującym. Także zachęcam Państwa, jeśli tylko Państwo odwiedzą Muzeum Fabryki na mały spacer, to, to o to, by poprosić przewodnika, by ten jeszcze kilka słów dopowiedział o samych fabrykach właśnie z tego miejsca, gdzie same fabryki widać chyba najpiękniej. Chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za tą wspólną przygodę związaną z naszymi filmikami, za to, że chcieli Państwo zobaczyć, co się u nas dzieje i jakie mamy wnętrza. Mam nadzieję, że następnym razem spotkamy się już na żywo na terenie naszego muzeum, a w chwili obecnej zachęcam do tego, żeby trzymać rękę na pulsie i zaglądać, co się dzieje zarówno na naszych mediach społecznościowych, jak i na kanale na YouTube.